Bądź mno, level szesnasty. Byłem na obozie biblijnym, wiecie, ciągłe modlitwy, pełno księży, zakonnic, braci zakonnych i tak dalej. Obok placu gier i zabaw zauważyłem seksowną dziewczynę siedzącą na wózku inwalidzkim. Podszedłem do niej i zapytałem, czy wszystko okej. Odpowiedziała, że tak, tylko że nie ma władzy w nogach z powodu uszkodzenia rdzenia kręgowego. Po kilku minutach pogadanek stwierdziła, że się nudzi, bo nie może pograć w piłkę ani tenisa. Wymyśliłem, że usiądę na krześle i będziemy sobie nawzajem rzucać piłkę do tenisa. Bardzo się jej to podobało. Po zabawie wziąłem od niej numer telefonu i poszedłem do męskiej części obozowiska. Obóz nie był koedukacyjny, tylko podzielony na dwie strefy, męską i żeńską. Plac gier i zabaw był pośrodku obozowiska, oddzielając strefy. Potem es em esowaliśmy sobie przez dłuższą chwilę i w es em esie zapytała, czy chce się z nią spotkać i oglądać zachód słońca. Powiedziałem, że tak i poszedłem w umówione miejsce. Na miejscu spotkania zastałem ją na spół siedzącą na kocu rozłożonym tak, żeby dało się oglądać zachód słońca. Po dwóch godzinach rozmów i przytulania się zaczęło robić się gorąco. Zaczęliśmy się namiętnie całować oraz rozbierać, po czym zaczęliśmy uprawiać namiętny seks. Podczas seksu w pozycji misjonarskiej dość trudno było kontrolować jej bezwiedne nogi. Nasze dość głośne zachowanie zwabiło opiekunów, w tym samego kardynała, który był patronem tego obozu. Gdy zauważyłem, że się zbliżają, powiedziałem do niej: kurwa, spierdalamy! Dopiero potem zorientowałem się, że ona jest niepełnosprawna i nie mogła ze mną uciec, przez co pewnie dalej leżała tam naga, gdy opiekunowie przyszli.